Siemaneczko, z tej strony Bartek z kanału Alfa i Beta. Dzisiaj znajdujemy w plenerze sam, solo będzie dzisiaj. Zobaczcie, tu mamy żeglowe pole. Jak widać już obsiane, dosyć duże, więc pola dzisiaj nie będzie. Zajmiemy się, podążać będziemy ku drodze. No i tu mamy takie ugorki, bo po prawej stronie las. No ale co? Wyjdę i pochodzę, może coś akurat się znajdzie. Więc życzę powodzenia i do pierwszego. Widzimy się już przy pierwszym dołeczku. Pierwszy fancik. Jakaś klapka od zegarka, czy co to? Chyba ta tykielek.
A więc zaczynamy od takiego fancika. Drugim fancikiem już myślę o monetka, a to zmora, tylko dupka od baterii. A my idziemy na razie drogą. Coś mamy kolejnego. A tym fantem będzie jakaś miedziucha. Zobaczcie. Bierzemy. Mamy coś? Czy to koninka będzie? Oczywiście, że koninka. Mamy taką koninkę. Jak na razie fant dnia. <laughs> Patrzcie, jak wyszła troszeczkę. Płonka zbita. Tym razem jakaś chyba koninka stara, ale zobacz już brak, tu jeszcze szpileczka się jest pomiędzy. Ale zaraz odpadnie pewnie torby. Tym razem taki pocisk ołowiany. Nic dzisiaj nie wpadło. Ale co, relaks, chociaż jest, pochodzę. Poinhaluję świeżego powietrza, no i co? Do następnego. Mamy tu fanta, zaraz go podniosę, tylko szczoteczkę poszukam. Pinka od mankietu. Bo mi się wydaje. Nie chyba, tylko na pewno pinka od mankietu. Mamy pierwszą krągłość chyba. Tą krągłością co to będzie? O, jeszcze uciekną. 10 groszy PRL. Z rocznika 49. Pozdrawiamy. A tymczasem chałupka od Mausera. Oj. Jama straszna, to tylko łuska. Sygnał Kosmos 91, to kawałek tylko sztućca. Aluminium pewnie.
Pierwszy fancik. Zobaczcie, kuleczka ołowiana. Standardowo na tych terenach tego jest multum. Drugi sygnał, zobaczcie. Już chyba mamy moniaczki. Nawet dwa. Zobaczcie. Współcześniaki z współcześniakami. Ale 50-70 groszy mamy. Zaraz sprawdzę jeszcze, czy tutaj nie ma. Na razie położymy. Patrzcie, tutaj. Jest jeszcze zybelek. Już złoty 70. Dobra, rozłączę się, jak zobaczę więcej będzie, to dogram. I tak jak mówiłem, jeszcze się okazało, że 20 była, czyli było złotówka 50, 20, 20. Razem złoty 90. Mały depozycik 4 monet. A tym razem kawałek pierścienia wiodącego. Zabierałem kawałek miedziuchy. Mówię, ja tu dzisiaj na fanty nie liczę. Aby pochodzić. A może przy okazji coś wpadnie na może nie. Jama. Zobaczcie. Półtora piępka weszła, to tylko harmonijki kawałek jeszcze pękł. A tym razem taki ciężarek wpadł. Zrobiona. No i nic, takie fanty. Położę go z boku, kiedyś się na lato zabierze. Teraz dzisiaj nie chcę mi się tego nosić. A tymczasem papia chyba do eternitu. A bagienka takie na tej łące, że to masakra. Mamy krągłość chyba kolejną. Okrągłością. Co to będzie? Peryly? Czy nie peryly? Peryly? 5 groszy. Z rocznika 49. A jak? Zobaczcie, jak dołek szybko woda wychodzi. Kolejny pierścień wiodący. Takie korki. A tymczasem coś takiego. Aluminium. Długo, długo nic i mamy chyba krągłość. Już widzę, będzie peryly. 50. Pozdrowimy bynajmniej. Czy nie?
78, ale zajechamy 50 groszy. Pozdrawiamy. A tym razem zobaczcie, jaka kieta. Zostawimy to na drzewie. Przyszła pora na podsumowanie tych dwóch krótkich, skromnych wypadów. To tak, kawałki sztućców. Tu posortowana miedziuszka, harmoszki, papiaki, dwie dupki od baterii, suwak, kapsle, polmos, pierścienie wiodące, łuski, pocisk ołowiany, trzy kuleczki ołowiane, łódka od Mausera, tu klamra, ta koninka, zobaczcie jak żarta. Tu chyba od zegarka to coś wyszło, tylna klapka ta zatykająca. Moniaki współczesne, złotówka 50, 20, 20, pereliksy 50 groszy, 5 groszy, 10 groszy, koninka, no i jakiś ten od mankietu, spinka od mankietu. I tyle by było to na tyle. Pola zasiane, mało już miejsc jest. I tak jest to fanty. Jeśli się podobało, łapeczka do góry, subik, no i lecimy z subami na 2000. Będzie konkurs już niebawem. Krótki filmik z zapowiedzią. Pozdrawiam serdecznie. Nasz dół.